Siemaneczko, moi drodzy, kontynuujemy sobie nasze odliczanie. Tak jest, czekamy na święta, seria trwa. Mamy, moi drodzy, trzynastego grudnia, co oznacza, że do świąt zostało już tylko jedenaście dni. Tak jest, ten czas tak szybko leci. No a my dzisiaj robimy coś, czego pewnie wielu z was się mogło domyślić. Czyli oczywiście sprawdzamy sobie brand new season w Piggy, a także Pigmasa. Tak jest, świąteczny event. Let's go, klikamy. Yo, nie mogę się doczekać. Go, no to sobie zamkniemy, bo to było jeszcze <laughs> z live'ika. Czacik. Jest! Paranormal Pigmas. Yo! Co jest? I skin, ej, i one się odblokowują. Patrzcie, to jest odliczanie. A nie! Yo! What? <laughs> Yo! What the heck? What? What? Co? Dobra, Miniton, jak ja cię kocham, bratku, ja nie mogę, dobra. <laughs> To jest, moi drodzy, za spędzanie czasu w Piggy. To wszystko możemy otrzymać. Yo! Get out of town, dude! What the heck? W! Turn me on, chat! Epickie, dobra, a tu jest ta informacja o pluszaczku. Okej, czy oni tu wbijają? A nie, zamówienia, okej. Zamówienia i tu można sobie dodatkowe nagrody odblokować, rozumiem, tak? Okej. Tylko nie wiem, czy to jest w tej gierce, czy w jakiejś innej, w której są współpracę. Okej, tu już są widzę niektóre zrobione i to za niedługo będzie dostępne, tak? Bo oni nie spodziewałem się, że tak szybko będzie to wbite, więc to zostanie dodane jak najszybciej tylko możliwe, czyli ASAP. There it is! Mamy Distorted Holiday! Widzowie, lecimy, co tutaj będzie? Okej, <laughs> yeah, świąteczny skinek, let's go! Okej. I tak widzowie, przypominam, nagrywam film na zapas, także sweterek znowu jest, a też wyprany jak coś akurat. Także ja, yeah, siedzi fajnie dla klimatu. <laughs> Tak mówię, jakby ktoś tutaj zastanawiał się. Eee, no i co, tu musimy teraz co? Klucz, okej, czerwony. No dobra, no co? Tutaj <laughs> trzeba tutaj poszukać, okej. No ja już tą mapkę znam. A, łopata potrzebna, dobra, czyli trzeba znaleźć łopatę. Dobra, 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 spoko, spoko, spoko. O, to jest remaster mapy, także tutaj nie powinno być jakiegoś większego problemu. Uj, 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 co to jest? Ale jak to ładnie wygląda, ta choinka, to wszystko, okej, tu na klucz. Zaraz się bot zrespi, ale my już coś mamy, okej, drabina. I teraz tak, gdzie jest drabina, co nie? To jest bardzo ważne, czy ona jest w środku, czy ona jest tutaj gdzieś? Mm. No byle nie dodać szybko. Czy to jest dźwięk bota? O, o, coś widzę. Okej, drabina, fajnie się nam udało. Okej, red key, ale red key gdzieś był, nie?
Eee... Czekajcie, Redki gdzieś był. Okej, bot chyba tak dość łagodnie do nas podchodzi, takie mam przynajmniej wrażenie. Redki bodajże był tutaj, prawda? Czekajcie, w tym pomieszczeniu. Ej, czy ja tu przed chwilą czasami nie byłem? Ej, czekaj, co? O, tutaj, dobra, jest, jest, stodoła, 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 dobra. Okej, unlock. Yy, ciekawe, czy nam się uda przejść za pierwszym razem. Czekajcie, tu nic nie ma. Jak ogólnie zobaczycie jakieś easter eggi, to piszcie, bo wiadomo, mogę, mogę coś przegapić. A, purple, aha. Purple key tu jest, dobra. Mogę tutaj zlecieć? Nie zginę? Nie, nie zginę, dobra. Ale nożyczki. Dobra, czekajcie. Gdzie użyć nożyczek w ogóle? Łopata, tutaj plank, to młotek będzie, dokładnie. O, tu nożyczki. Yeah, there it is. No i w labiryncie coś na nas czeka, nie? Na pewno tu jakiś ten klucz. Czekajcie. O! Jaki jumpscare! Jo, cię jak się <laughs> wystraszyłem, jo! Dobra, próba druga. O, tu będzie chyba, co? Coś. Ja, o, tu jest, okej. Are you serious? Are you serious? Yeah, let's try again. Widzowie, ostatnia próba. Let's go. Jak to się mówi, do trzech razy sztuka. On się tu zrespi? Nie no, ale serio? Dobra, ale mam łopatę. Na spokojnie. No jest purple key, dobra. To już coś więcej, nie? To już coś więcej jest. Weźmy sobie łopatę i sobie to posprawdzajmy wszystko. Bo tu ewidentnie coś jeszcze przegapiłem. No słuchajcie, dziesięć minut mamy, to myślę, że zdążymy, nie? Dobra, itemy gdzie jakieś są. Tam klucze, tam, o tu, tam jest w ogóle, o tam jest coś. Bo te lupki to chyba to coś, co mogę już teraz zrobić. To albo to jest śnieg, albo to jest właśnie coś, co mogę podnieść. Okej, tu jest klucz, ale to na razie nie bierzemy, gdyby tam były faktycznie kubki śniegu. No i aha, i tu coś jest. Nie mówiłem, że to jest śnieżka, nie? Aha. No to super. To pozdro. No to super ekstra. Śnieżka, nie? Dobra, nie mam pytań. Aha, czekaj, co? Ej, czy, aha, aha, czekaj. Ej, aha, aha, aha. Okej, to jest jednak ważne. Dobra. To ja nie wiedziałem. Ej, no to dobrze, że to zrobiliśmy jednak. Okej, to, okej, to jednak się przydał ten itemek, dobra. Dobra, dajemy to tu, pyk. No, o, o.
Ale co to daje właściwie? Dobra, nie wiem, idę stąd. Tutaj zielony klucz. O nie. Okej. Widzę, że trzeba się będzie troszeczkę z tą mapą pomęczyć, żeby ją wymasterować, szczególnie na bocie. No, ale idealnie teraz możemy sobie odebrać jeszcze tutaj tier drugi. Widzę, że dropi. O, i potem już skinek na build mode'a. I uwaga, odbieramy. Uuu, let's go! Ability Crafty! Spoko Pigmas, naprawdę, spoko widzowie, naprawdę fajne. Także w tym odcineczku to oczywiście będzie już wszystko. Jeżeli ktoś z was też sobie będzie grał właśnie w tego Pigmasa, to oczywiście życzę wam powodzonka w zdobywaniu skinów, czy to też właśnie w przechodzeniu tej mapki, szczególnie w przechodzeniu tej mapki, no bo skiny to po prostu tylko trzeba spędzić trochę czasu w grze i wtedy się te skiny otrzyma. Ym, no i co, widzimy się oczywiście już jutro w kolejnym odcinku serii świątecznej. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji, bo to będzie naprawdę bardzo, bardzo miłe i sprawi, że będzie mi bardzo miło, jak to zrobicie. Także trzymajcie się, no i cześć! Pa!